Siemaneczko, z tej strony KOTKOTUNIO i dziś w niedzielę witam Ciebie gdzie? Na Keydropie. A co dziś będziemy robić? Otwierać sobie skrzynki, a? Tak, kurwa. No tak wyszło. Dzisiaj w portfelu tylko 110, bo event się skończył, następnego nie ma, oczekuję, że będzie coś fajnego od samego początku. Wejdziemy w nowy event od razu z filmami, ale dziś tak tylko luźno 110, może coś się uda, może nie. Otwieramy skrzynkę Mafia, później pójdziemy szybko na jakieś upgrade'y i zobaczymy, czy dziś los nam to pisze, czy jednak nie. No to lecimy z pierwszą skrzynką. A w pierwszej skrzynce mamy, jakby to zostało, ale wątpię, także tutaj jest bardzo niedobrze. 2,50 jest bardzo źle, bardzo niedobrze, lecimy dalej. A w drugiej skrzynce też niedobrze. Jak na razie mi to nie oddaje bardzo, bardzo. No to spróbujmy trzeci raz. Znowu. Nie oddaje, nie oddaje. Więc ja bym proponował zmienić tą skrzynkę na szybkości. 65 zł w portfelu. Tutaj mamy jakąś nową skrzynkę, ale tutaj... No możemy w sumie spróbować z ciekawości 9%. Dobrze, spróbujmy. Może ta bardziej odda. Lecimy. Nowa skrzynka ograniczona czasowo. Ale. Do M-ki nie doleci, na rewolwerze zostaniemy i też bez szału. Spróbujemy jeszcze raz otworzyć, zostanie. Może, może. Aczkolwiek i tak, i tak lipa, i tak lipa niestety. Zostaje mi 26 zł w portfelu. Co ja z tym zrobię? Jak ja zagospodaruję tak ogromne pieniądze? No spróbujmy jeszcze to otworzyć, bo tutaj widzę, że... I zróbmy dwie. 15 zostanie. No spróbujmy. Dobra, lecimy. I prawdopodobnie, no nie wierzę. To jest jakaś totalna porażka jak na razie. 11,50, zobaczmy, czy coś z tego tutaj wyjdzie. Ile to? 11. 11,50. 11,50. No nie wierzę, ale mam dzisiaj pecha, co nie wie. Co mi dodaje? 5,25. No to niedobrze. Dobrze, spróbujmy sobie wejść na upgrade'y. Sprawdźmy sobie, a tutaj bardzo, bardzo słabiutko mamy <laughs> 19 zł. 20. Dobra, spróbujmy coś z tego zrobić ciekawego, chociaż jednego jakiegoś fajnego skina. 2,25, weźmy 2, mamy 4 zł. A tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma nic ciekawego, czysto nic ciekawego tu nie ma w tej chwili. Mamy o coś takiego z 40, dołóżmy to i to. Zróbmy roll i jazda.
No i upgrade też nie oddają, widzę. Ruszmy to, zróbmy to, to. Albo zróbmy wszystko i albo będzie, albo nie. I... Ale na co ja to chcę? Gloki, gloki. O, spróbujmy sobie na coś takiego. O, z ciekawości, nie mam jeszcze tego. 52, pro, 15, no to na przykład od tu 42, spróbujmy, no. Nie doleci. No kurde. I ostatni skin, jaki mi został. Niestety. I weźmiemy sobie to, o, możemy sobie wsiąść i lecimy. No nie wierzę, ale pech, wszystko tu. Okej, także to był super szybki odcinek. Po prostu tak się wydaje pieniądze, moi mili, dobrze. Także to by było na tyle i czekamy na kolejny event na Keydropie. Dzięki, cześć.